Obiad dla zabieganych. Zaczniemy od posiekania cebuli w kostkę. Na patelni rozgrzej olej i usmaż tą cebulę. I zabieraj. Teraz pokrój mięso w nie za dużą kostkę. Tak jak widzisz. Rozgrzej trochę oleju i obsmaż to mięso. Dodaj czosnek, pieprz, sól i wetrzyj gałkę muszkatołową. Po chwili dodaj jeszcze tą cebulę. I zalej to wodą. Duś to przynajmniej godzinę. Na koniec dodaj trochę skrobi ziemniaczanej, wymieszaj i zagotuj. No i zabieraj. Ugotuj teraz makaron. I wyrzucaj to wszystko na talerz. Jeszcze odrobinę szczypioru. Po takie i inne przepisy zapraszam na kanał.